Jo, hejcie, witajcie, z tej strony Legrande i witam was w drugim odcinku z tej serii. Słuchajcie, przepraszam was, że w takim kadrze, ale po prostu nie wiem, co dla was nagrać. To więc postanowiłem, że chciałbym was przedstawić, y, o ja pierdolę, mi spadł, y, pewnym y, osadnikom, którzy, no jakby mam to powiedzieć, mi tu pomagają, tylko sobie dokończymy ten domek, bo normalnie jest, kurwa, powiem, że w popłakanym stanie. No, o, akurat nam starczyło. Na pewno będziecie pisali, e, Legrande, czemu to nie jest do wzoru, czemu to nie jest tak poukładane, jak ma być. A więc słuchajcie, pierdolę, nie chce mi się, wyjebane mam. Dobra, słuchajcie, idziemy, pokażę wam, co tutaj mamy, co sobie zrobiłem w międzyczasie. Yy, jak to się kurwa, no... Kurwa, sugar cane, trzcina cukrowa, nie? Tutaj sobie ładnie yy, ogrodziłem dookoła tego. Co to kurwa jest? Ale bydlak! A masz kurwo jebana giń pi... O ty hin Hindusie pierdolony spierdalaj się sobie nie bije. No ogólnie szczerze to nic y, satysfakcjonującego, po prostu sobie ogrodziłem do końca. Tutaj y, już wam mówię, co to jest. To są mianowicie ule na slajmowe pszczoły. Tak, slajmowe pszczoły. Sam jak po pierwsze w to biłem, no to mówię, kurwa, no chyba nie dowierzam, nie, nieprawda. Slajmowe pszczoły tu są dodane, no mówię, ja pindole. Modpaka dodałem, on się nazywa, a to za chwilę, jak ono ogólnie to razem z wami wyjdę po prostu z gry, czy tam jakoś tak. To wam w tym odcinku już dodam, bo wam tam obiecałem, a nie dodałem po prostu. A więc już wam przedstawiam pewne osoby, które mieszkają w tej wiosce. No a tu zajebałem, zapomniałem. I rycerzy dzielnie walco-, y, walczących za tą osadę. No patrzcie, tutaj proszę, panuje COVID dziewiętnaście, a u nich się kurwa zbierają. Ten to jakiś łucznik to jest, ale widać, że są przygłupie, bo nie mogą stąd wyjść, to im pomożemy. No ale żadnej profesji cymbały nie mają, no bo przygłupie, nie no. To my poradzimy. Dobra, gdzie to mamy? No to są łóżka, to pierdolę, tu nie idę. Mm, co by wam tu jeszcze pokazać ciekawego? No kurwa, no po prostu, no... No nie wiem. Kuźwa, no, kurwa mać, no. Ludziska, no to jest normalnie dla mnie nagrać taki odcinek i po prostu w nim pierdolić coś, kurwa, jak potłuczony, no to... No trudno, powiem wam, że to jest dla mnie. Szczerze, no bo ogólnie dopiero zaczynam na tym YouTubie, no to... No trudno, no trudno.
No. O, mamy tego, sadzonkę drzewa. No, patrzcie, z takiego zwykłego drzewa, nie? Potrafią wam wypaść sadzonka y, drzewa, na którym rosną jabłka, nie? No to jest normalnie po prostu nie do pojęcia. A wiecie, jak te drzewo wygląda? No to zwykłe jak te drzewko dębowe. No to jest normalnie, no coś dziwnego. Mm, dobra, chyba już przy moim domku jesteśmy. No, wyglądanie. Ta trzcina tu jest, no. O, a tutaj sobie wody wylałem też. Sobie możemy to ją... Yy, gdzie posadzimy? O, proszę bardzo. Kaczka, nie? Ale podmieniona teksturka kurczaka, nie? Normalnie gratuluję pomysłowości autorowi. No normalnie to, co autor tutaj zrobił, nie? To jest normalnie picobello dupa blada. Mm, dobra, no. Nie wiem, ile odcinka mamy, bo nie chcę sobie tego kadru pierdolić. Mamy dwadzieścia jeden tego. No nie wiem, słuchajcie, co my tutaj możemy zbudować? Eee, o, wiem, co sobie zrobimy. Wiem. Mamy trochę tego i mamy ironowe te bloki. No normalnie spatrzcie, nie? Ironowe te. No bloki. No normalnie, no co to kurwa jest? Mm, dobra, gdzie ja mam te O? Mam tutaj te. Zrobimy sobie jeszcze tych bloczki. O, słuchajcie. Wiem, co mogę dla was zrobić. Zagrodę dla... To są kurwa, no chuja, dobra, dla mnie to będzie kaczka. No i duck egg, nie? A naprawdę to jest no... No kuźwa kurczak po prostu, nie? Dobra, słuchajcie, zaczynamy, budujemy może zagrodę dla kurczaków. To co, jakieś te kurwa chujowe, chińskie. I patrzcie, to też jest drewno. Normal, normalny grzyb, ale kurwa deski z niego są. No, to, to, to jest kurwa nie do pojęcia. O, a łopatą też da się? Nie, no kiedyś łopatą to się tak szybko niszczyło, nie, że to normalnie poezja. A tam coś się świeci. A, te grzybki chyba. Yy, dobra, bo ja już się kurwa tu rozmyśliłem. Budujemy. No, no kurde, teraz to tak, po prostu z buta, nie? To zrobimy. No słuchajcie sobie, damy to na trzy. Dobra, ile tu mamy? trzy, to tutaj też damy, no taka, no taka prowizorkę dupnę, nie? No bo kurwa, szczerze to ja sam nie umiem budować. Jakbym miał zacząć tam dla was budować, nie? No to ja bym sobie musiał wejść na YouTube'a, jaki tam, no, poradnika jakiego odpalić, nie? Bo ja to kurwa jak zacznę budować, to szkoda gadać. Nie wiem, czy chcę zrobić craftinga? A, se zrobię.
To tam bogatemu nie zabronisz. O, zombiak, nie, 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 spierdzielaj, idź won. A, słaby jesteś, o Boże, oje, oje. Gdzie do mnie? Chłopie, patrz, ja mam ametystowy mieczyk, który ci osiem serduszek zabiera. Typie. Nie, kto tu? O kurwa, creeper wypierdolił w powietrze. Kurwysyn. No muszę to oświetlić wreszcie. Ja pierdolę i mi rozpierdolił cwel. Nie no, nie no, tak to kurwa nie będzie, ziomki. O kurwa. Mhm. Przepraszam was, ale jeszcze muszę na razie buszka wziąć. Dobra, kurwa. Możemy dalej robić. Nie wiem, może jakiś fan mi się tutaj trafi, który ten się będzie mnie pytał, yy, jaki liquid palę, nie, to mówię banan i mango od razu. Dobra, słuchajcie. No ale może się jakiś trafi, się spyta, no to będzie mi bardzo miło. Dobra, furtkę sobie zrobimy, a chyba ten się już robiło tak, jak się nie mylę, płotki. O, dobra, o, Enderman. Heja, zostaw mnie, tylko nie bij, bo się boję ciebie. Dobra, trzy, cztery, pięć, furtka. Hmm. U. Dobra, słuchajcie, mordeczki. Cyk, cyk, cyk. Oj, chyba nawet za dużo zrobiłem. O, i tu będziemy mieli hodowlę kaczuszek. I teraz nie wiem, czy mi starczy. O Jezu, co ja odjebałem? O Jezu, nie, ja to źle zrobiłem. Ale szczerze? A jakbym sobie, słuchajcie, byśmy sobie załóżmy, to tak zrobili, jakby to wyglądało. Z mojego punktu widzenia to kurwa wszystko będzie zajebiście wyglądać. Bym kurwa postawił klocek z dirta, to ja bym powiedział, o kurwa, ale piękne. A co to, płetwy jakieś? A nie, timber! O chuj go wie co to jest. Nie wiem, słuchajcie, nie dotykam się. O, tu będzie tak lepiej. Słuchajcie sobie, to musimy rozwalić. Zaraz będzie pisane Legrande mówi, o dobra, słuchajcie, słuchajcie, tyle razy słuchajcie gada. No a co mam kurwa gadać? No coś trzeba gadać na tych odcinkach, no bo co? Małe, trochę kwadratowe, ale ciasne, ale własne się mówi. Mhm. Dobra. O, ja wiem co to będzie. O. Trzy, Trzy. Takie piętrowe. Żebyśmy sobie z tego zrobili jednocześnie taki kurnik, a jednocześnie taką wieżę. Ale nie, bo tutaj, o, tutaj dam ule. Te, co tam mam ogólnie, wiecie, nie? Ale to już, kurde, na następny odcinek. Ja to zostawię tak, jak będzie. Tylko sobie tutaj te dostawimy. No tylko, że to jest takie za małe, mi się wydaje trochę, ale... A wiecie co? Ja to bym sobie rozwalił znowu, ale no... Kurde, nie chcę, tak jest to... Dobra, słuchajcie. Mniejsza z tym. Kurwa. Dobra, to se zalepię, trochę oświetlę. W następnym odcinku coś byś tam, co byśmy jeszcze no zbudowali tutaj. Tylko bym musiał się ogólnie namyśleć, no bo tak jak mówiłem, ja już po prostu normalnie dopiero zaczynam na tym YouTubie, no, no nie wiem jakby co tam dla was nagrywać, ale stopniowo będę tam staram się pomyśleć, no i żeby coś, no po prostu coś tam dla was nagrać, czy po prostu teraz mam taki y, w miarę dla was pomysł, y, jak zrobić automatyczną farmę y, jedzenia na wersji jeden szesnaście pięć. Ona tam chyba była na jeden chyba osiem, ja tam patrzałem. No ale ja bym chciał po prostu tak po prostu, no sorry, że jest tak się po, y, po mnie te, y, no, te, też tak po prostu, też tak po prostu, nie, słuchajcie, słuchajcie, tak gadam, ale po prostu, no, <laughs> no Jezu, no sam to teraz powiedziałem, sorry. Y, możecie y, napisać w komentarzach, ile ja to po prostu, <laughs> o Jezu, razy powiedziałem. No to słuchajcie, bu-, zabuszę sobie. O co was y, nie proszę, a o co proszę, słuchajcie, jeżeli y, chcecie mi pomóc y, dalej się rozwinąć w tej serii, to chciałbym was prosić o po prostu o zostawienie tego subika i łapki w górę, ponieważ mnie to, jakby to wam powiedzieć, motywuje do dalszej pracy. Tak samo jeszcze poćwiczę nad robieniem miniaturek, no bo sam jeszcze nie potrafię, dopiero się uczę, no a, kul, no a chciałbym, żeby mi się to po prostu YouTube mi to bardziej promował. No to słuchajcie, no to co wtedy? Do następnego strzała z fartem.